Mały test zimowy Mana TGE z napędem na 4 koła. Zobaczymy, jak sobie poradzi w takich warunkach. Tu spod spodu jest piach, kolejne nierówności zjeżdżone wcześniej przez różny sprzęt. Spróbujemy tam wjechać, zobaczymy, jak poradzi sobie nasz MAN. Mam nadzieję, że bez problemu da radę. Spróbujmy. MAN ma skrzynię automatyczną. Napęd, jak mówiłem, na 4 koła. No i próbujemy. Zobaczymy, co zrobi nasz MAN. No, na razie sobie bardzo ładnie radzi. Idzie ładnie. Idziemy pod górę. Pięknie. Pięknie sobie tutaj poradził. Trzepie strasznie, ale dajemy radę. Spróbujemy tu. Widać, jest tutaj bardzo nierówno zjeżdżone, ale jedziemy. Spróbujemy tutaj zjechać, zobaczymy, co tu jest. Są jakieś nierówności. Daję radę. Naprawdę świetnie sobie tutaj radzi. Nawet nie wiedziałem, że on sobie tak ładnie będzie dawał radę w takich warunkach. Ups. Zobaczymy, co podjedzie nam. O, jak pięknie poszedł. No nie, tego to raczej nie przeskoczę, więc muszę się cofnąć. O. Do tyłu. To by go przerosło zapewne. Muszę się wycofać. Ale jestem pod ogromnym wrażeniem.
Tam byliśmy. Widać, jakie tu są warunki. Zaśnieżony, pod spodem piaszczysty teren, ale mocno zjeżdżony, z mocnymi kolejnami. Tu jakaś nierówność. Zobaczymy. Idziemy w tą nierówność. Pięknie. Jestem pod wrażeniem. Ogromnym. Jak sobie to pięknie radzi. Spróbujemy jeszcze tu. Jest naprawdę rewelacja. Pięknie amortyzuje. Pięknie pracuje fotel, który też jest pneumatyczny. No i tutaj widzimy, jakie są kolejny, wertepy. Widać tu piach spod spodu. O, idziemy. Pięknie. Pięknie. No cóż, powiem tak, samochód sprawuje się rewelacyjnie. Zobaczymy, co tam słychać na oponach. Opony czyściutkie. Nic tutaj się nie przykleiło. Ładnie też opony pracują. Fotel też pięknie, pięknie pracuje. Robi naprawdę dobrą, dobrą robotę. No co? Po teście. Test przeszedł. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem i niesamowicie zadowolony jestem z zakupu tego samochodu. Pozdrawiam i do zobaczenia.